Mariusz Karol, trener pierwszoligowych koszykarzy Rosy Radom. Panie trenerze, nieogolony.
Nie ogolony, bo pracujemy. Pracujemy ciężko i będziemy się golić przed meczem. W przeciwieństwie jak niegdyś słynny trener.
Żarty się skończyły, trener powiedział już kilka tygodni temu. Zaczyna się poważna gra w sobotę. Na dzień dzisiejszy, który zespół jest mocniejszy kadrowo? Rosa czy Sokół?
A ja myślę, że są bardzo wyrównane dwa zespoły i no powiedzmy sobie szczerze, to Sokół jest na pierwszym miejscu przez 3/4 rozgrywek był. Także to o czymś świadczy.
Słabe punkty tego zespołu?
Brak. Może to, że nie ma dwóch zawodników.
Kogo?
Nie będzie prawdopodobnie Dubiela i no nie wiadomo, czy Pisarczyk będzie grał. To jest ich najsłabsze w tym momencie ogniwo.
A z jakich powodów? Czy trener coś...
Kontuzje, to są kontuzje. Także, ale nie wiemy, czy brat Tomka na 100% nie będzie grał, ale no tak wygląda, że prawdopodobnie nie.
To mocne punkty.
No to są mocne punkty, aczkolwiek bez tych dwóch zawodników grają wciąż bardzo dobrze.
A jak wygląda sytuacja w naszym zespole?
W naszym zespole kadrowo, jeżeli chodzi o kadrę, to mamy 12 zawodników w pełni zdrowych, także tutaj nie ma żadnych urazów, żadnych kontuzji, wszyscy pracują na pełnych obrotach.
Jaka pierwsza piątka?
No, pierwsza piątka na ten moment to wygląda, że będzie standardowa i na naszych dwóch wysokich i trzech małych obwodowych wyjdziemy. No ale to wszystko też się w czasie gry jakby okaże, czy bezpośrednio przed meczem mogą być jakieś roszady.
No chyba fajnie by było zakończyć rywalizację w trzech meczach.
No byłoby fajnie, natomiast jest to wielkie marzenie, ponieważ chciałbym przypomnieć, że gramy z najlepszą drużyną w pierwszej lidze w tej chwili i to nie ma żadnej wątpliwości i chciałbym prosić, żeby może nie traktować tego, że oni przegrali ostatnie kilka meczy, jako to, że Sokół Łańcut to nic nie walczy, bo to nieprawda jest i zawodnicy tutaj podkreślali mi wielokrotnie, że oni tak co roku grają i przed playoffami zawsze troszkę narzekają, że to, że tamto, a później przychodzi co do czego, to grają i zajmują zawsze bardzo wysokie miejsce, także porażka w ostatnim meczu nas wsadziła, można powiedzieć, na tą drużynę. No i myślę, że mamy najtrudniejsze zadanie z całej tej ósemki.
Rzeczywiście, trenerze, szczere słowa, ale no chyba trener zna receptę, jak pokonać Sokół.
No, graliśmy z nimi, ja grałem przeciwko nim jeden mecz w Łańcucie i byliśmy blisko zwycięstwa tam. Także analizujemy mecze, przygotowujemy się bardzo dobrze. Natomiast, no mówię, to nie jest żaden hura optymizm i nie jesteśmy jeszcze ani w drugiej rundzie, ani w trzeciej, bo trafiliśmy naprawdę na najlepiej grającą drużynę w pierwszej lidze.
Może porozmawiajmy troszeczkę o sprawach finansowych. Czy jest wiadomo, jakie premie czekają na koszykarzy i sztab szkoleniowy za Przejście pierwszej rundy, drugiej, ewentualnie awans do finału.
Przyznam się szczerze, że to w ogóle na ten temat ani ja nie myślę, ani nie wiem, czy zawodnicy myślą. Ja myślę, że takie rzeczy są chyba w kontraktach indywidualnie ujęte. Ja tutaj, kiedy przyszedłem, obiecałem, że zrobię wszystko, żeby zespół grał do samego końca. Trudno jest obiecać komuś awans do ligi, bo to jest sport, to nie jest jakiś biznes albo nie wiadomo co, tylko to jest to sport, czyli się może wszystko wydarzyć. No i tak będę robił, natomiast na dzień dzisiejszy nie myślę o żadnych premiach, o bonach i tym podobnych rzeczach. No to już zostawiam w gestii szefów klubu, no oni będą wyceniać naszą grę, naszą walkę i tak dalej. To jest w tej chwili naprawdę absolutnie na drugim planie. Dzisiaj zawodnicy są myślami tylko przy tym, że ambicjonalnie chcą awansować. Wielu z nich chciałoby zagrać w Ekstraklasie, a wielu z nich chciałoby po prostu poczuć ten smak zwycięstwa i wygrania pierwszej ligi.
Życzy koszykarzom.
No przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby nie było kontuzji. To jest jakby podstawa, bo jakieś nieoczekiwane wydarzenia, czy na treningu, czy w czasie gry, no mogą pokrzyżować plany. Nie mamy 12-osobowej kadry wyrównanej bardzo, że wypadnięcie jednego czy dwóch zawodników nam nie robi na nas wrażenia. Każda kontuzja praktycznie jest dla nas, ja już nie mówię o pierwszej piątce, wyłamem takim dość sporym. Także to jest, myślę, najważniejsze, żeby właśnie nie było tych kontuzji. No i chciałbym też, żeby nikt inny nam nie pokrzyżował tych planów, prawda? Czyli chciałbym, żeby również sędziowie popracowali w tych play-offach na najwyższym swoim możliwym poziomie, żeby tych błędów było, prawda, może nie 30, bo jest trzech sędziów, prawda, i każdy ma się prawo 10 razy pomylić, więc jest 30 błędów. Kiedyś było 20, no teraz jest 30, no nie, no to żeby doszli do tych 20 błędów, prawda? Nie, no chodzi o to, żebyśmy wszyscy po prostu poważnie, bo my naprawdę poważnie pracujemy i panowie, którzy tutaj mają też decydować o tym przebiegu meczu, żeby naprawdę byli przygotowani. Tego bym sobie życzył, żeby, prawda, żeby byli w cieniu, ale żeby naprawdę dobrze sędziowali, bo to bardzo ważne jest.
To co, do zobaczenia w sobotę i w niedzielę na hali.
Tak jest, zapraszam wszystkich sympatyków na te dwa mecze, bo będą naprawdę, będzie bardzo gorąco i przeciwnik jest naprawdę bardzo, bardzo groźny, więc tutaj mecze będą bardzo, myślę, wyrównane, ale ze wskazaniem na nas, tak żebyśmy mogli pojechać do Łańcuta już z jakąś zaliczką konkretną i walczyć dalej. Także no, sam się nie mogę doczekać, także na pewno będzie bardzo fajnie.
Dziękuję za rozmowę.